osiemset plus. Jakie będą finansowe, gospodarcze konsekwencje tego programu? Mikołaj Kunica?
Bartek Godusławski.
To jakie będą?
Więcej pieniędzy, a właściwie tyle samo pieniędzy, bo ta podwyżka świadczenia pięćset plus do osiemset plus to przywraca jego siłę nabywczą z dwa tysiące szesnastego roku, bo ta taka realna podwyżka no to jest de facto kilkadziesiąt złotych, małe kilkadziesiąt złotych, więc no jeżeli
Powyżej tego, co wcześniej zdyskontowała, czy mówiąc kolokwialnie, zjadła inflacja, bo to jest około dwieście czterdzieści złotych, czyli wartość tego świadczenia spadła o mniej więcej pięćdziesiąt procent. To pokrywa się też znowu mniej więcej ze skumulowaną kroczącą inflacją za, za te ostatnie lata.
za to ostatnie no, kilka lat, kilka lat, więc jak gdyby no, przywracamy siłę nabywczą temu świadczeniu. No to jest wydatek dla budżetu państwa w sumie już na, na cały program sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt pięć miliardów złotych w skali roku, czyli dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć miliardów złotych więcej niż, niż wydajemy dzisiaj.
dwadzieścia pięć on top, czyli jakieś siedem dziesiątych procent P K B.
P K B to jest no, bardzo dużo, no bo patrząc też na to, co się z tymi pieniędzmi dzieje, no to one idą na bieżącą konsumpcję, a my ciągle jesteśmy w tym środowisku bardzo wysokiej, dwucyfrowej, chociaż obniżającej się, ale jednak bardzo wysokiej inflacji, więc no, jest to pewnie jakiś tam czynnik proinflacyjny. No i znów no, mamy ten sam problem, który mieliśmy w dwa tysiące szesnastym roku, czyli my nie wiemy, czym to świadczenie tak do końca jest. Wiemy już na pewno, że nie jest to element polityki demograficznej państwa, bo nie przełożyło się w sposób znaczący przy tych nakładach finansowych, takich w tej chwili rzędu czterdziestu miliardów złotych do tej pory w skali roku, no na znacznie wyższą dzietność. Nie jest to też typowy transfer, jeszcze, jeszcze jedno zdanie.
Natomiast,
Jest, nie jest to typowy transfer taki społeczny, no bo on nie jest waloryzowany, nie był waloryzowany przez, przez wiele lat.
tak jak każde świadczenie typu emerytura czy renta, prawda?
Dokładnie tak. I, no i też do końca nie wiemy, no bo rząd się bardzo broni przed tym, żeby nazywać to jakimś tam socjalem, bo uważa, że to jest określenie pejoratywne, które może no, negatywnie naznaczać osoby, które pobierają, a przecież wszyscy, którzy mają dzieci do osiemnastego roku życia, pobierają, więc nikogo to negatywnie nie y, jakoś tam nacechowuje. Natomiast no, jest to ewidentnie duży, duży transfer y, społeczny, no, który w tym środowisku y, wysokiej inflacji, który mamy, no, pewnie się przełoży na albo jej wolniejszy spadek, albo nawet może ją w jakichś tam okolicznościach makroekonomicznych trochę podbije.
Dużo bardzo wątków. Ja bym zwrócił uwagę na ten związany z efektami i sukcesem bądź porażką tego programu. Zacznijmy od tego, że tego typu programy obowiązują praktycznie w całej Unii Europejskiej. W Niemczech to się zaczęło w latach sześćdziesiątych, na początku lat sześćdziesiątych poprzedniego Kindergeld od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku jest wypłacany.
Kindergeld tak zwany.
Jest on na poziomie wyższym nominalnie niż w Polsce, bo to już, je, bo to już jest na każde dziecko do osiemnastego roku życia ponad tysiąc sto złotych w przeliczeniu, dwieście pięćdziesiąt euro, mówiąc w, wprost. I teraz tak, Co się wydarzyło, jeśli chodzi o skutki? W dwa tysiące dziesiątym roku w, trzy oso- w rodzinie z trojgiem dzieci aż piętnaście procent to był odsetek rodzin zagrożonych ubóstwem. W latach ostatnich siedemnaście dwadzieścia ten wskaźnik spadł i wahał się w przedziale pięć siedem procent, więc tutaj efekt pozytywny jest. Dzietność nie wzrosła, bo ten program nie jest kompleksowy, bo ten program na przykład nie adresuje tego, co robić z małymi dziećmi, kiedy, żeby rodzice mogli być aktywni na rynku pracy. sześćdziesiąt procent gmin w Polsce nie gwarantuje publicznej opieki żłobkowej, co oznacza, że matka musiałaby zarabiać powyżej dwóch i pół tysiąca złotych, żeby opłacić tego typu świadczenie, a ponieważ to są wysokie, były do niedawna zarobki, on top, zostaje w domu. Tego typu świadczeń nie ma wsparcia motywacyjnego, które wspierałoby ojców do brania urlopów macierzyńskich i w ten sposób odciążało kobiety od tych funkcji, więc to jest polityka, której brakuje całościowości. To jest jakby je, jedna, jeden wątek, czyli ocena skutków tego projektu. Drugi, no to tak jak mówiłeś, zgadzam się, że proinflacyjny impuls się pojawia. Szacuje się, że to będzie około zero przecinek siedem punktu procentowego dołoży do inflacji. Już mówię o całościowych obietnicach, łącznie z tymi lekami darmowymi, przejazdami autostradowymi, no ale z drugiej strony część tych pieniędzy do budżetu z kolei będzie wracać w postaci podatku V A T, w postaci wyższej konsumpcji, szybszego tempa wzrostu P K B. Paweł Borys szacuje, że całościowo ten pakiet podbije P K B w przyszłym roku, bo od stycznia wchodzą te dodatki osiemset plus o pół punktu procentowego P K B.
No to oczywiście dużo, tak? No, natomiast nie krytykujemy świadczenia dla dzieci jako takiego, no bo Polska dzięki między innymi pięćset plus jest dzisiaj w topie unijnym, jeśli chodzi o, o takie nakłady publiczne na, na, dla rodzin, dla rodzin z dziećmi i to jest jak gdyby słuszny postulat. Natomiast no, będziemy rocznie wydawali sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt cztery miliardy złotych na osiemset plus. Pytanie, czy żeby walczyć z tym ubóstwem wśród dzieci, nie można tego robić pomocą bardziej celowaną do tych, którzy jej najbardziej potrzebują.
I na
Wtedy koszty będą niższe. My ciągle mówimy o publicznych pieniądzach. Czy jakaś część z tych pieniędzy nie powinna być skierowana na służbę zdrowia, żeby było więcej pediatrów, żeby były wyższe pensje u nauczycieli, no, są braki w szkołach nauczycieli. Czy te pieniądze nie powinny pójść na żłobki? Czy jak gdyby nie da się lepiej prowadzić polityki prorodzinnej, mając aż tak duże pieniądze, no bo zgodzimy się co do tego, że państwo jest w stanie wygenerować w przyszłym roku naprawdę olbrzymie pieniądze na politykę, szeroko pojętą politykę rodzinną. I teraz jest pytanie, jak te pieniądze rozdzielać? Czy ten prosty transfer pieniężny, ta gotówka żywa do ręki, to jest najlepsza forma, czy to jest najbardziej optymalna forma przeznaczenia tak dużych pieniędzy podatników? I to jest to pytanie, które ja sobie ciągle zadaję i wydaje mi się, że gdyby odrobinę więcej wysiłku politycy chcieli włożyć w to, to potrafiliby te pieniądze wydać znacznie lepiej, ograniczając ubóstwo, poprawiając edukację, służbę zdrowia i opiekę nad dziećmi.
Bo to jest prawie dwa procent, to jest ponad dwa procent P K B i tutaj zmarnowano okazję, tak mi się wydaje, ale kalendarz polityczny jest nieubłagany, do tego, żeby podnosząc, waloryzując to świadczenie, przywracając jego, jak mówisz, pierwotną wartość i wagę, wrócić do dyskusji, czy wszystkimi porówno, czyli tak zwane kryterium dochodowe wprowadzić, żeby na przykład na pierwsze dziecko te pieniądze trafiały, ale w sytuacji, kiedy dochód per capita na, w rodzinie jest na jakimś poziomie, prawda? I wtedy to świadczenie mogłoby być efektywniej rozdysponowane, tak? Rozdystrybuowane. Oczywiście pojawia się jakiś koszt, bo trzeba te rodziny wyłowić, ale przy dzisiejszym poziomie cyfryzacji całego systemu skarbowego to był algorytm załatwił. Ja rozumiem, że w szesnastym roku tego nie było, tak?
Tak, to w szesnastym roku było inaczej, dokładnie.
To było trudne i to generowało koszty, że odseparowanie tych, którym by się należało, od tych, którzy sobie poradzą spokojnie bez te, tego dodatkowego wsparcia, no ale dzisiaj to jest żaden koszt.
Tak, to i to jest jak gdyby, to wielkich oszczędności oczywiście nie przyniesie, no bo nie jesteśmy społeczeństwem tak zamożnym, że gdybyśmy chcieli odciąć dużą część osób od pobierania świadczenia, dużą część rodzin, no to pewnie musielibyśmy to kryterium dochodowe ustawić relatywnie nisko, no wtedy jak gdyby pewnie zbyt wiele osób by to odcinało, ale niech to odetnie, nie wiem, jeden procent najlepiej zarabiających Polaków. Niech te oszczędności nawet będą liczone w setkach milionów tylko złotych, czy tam w małych miliardach złotych, to to przywraca jakąś taką poczucie jakiejś takiej sprawiedliwości społecznej, że nie wszyscy dostają. Natomiast no, politycznie no, to jest pewien problem, bo powszechnie wszyscy to zawsze brzmi lepiej niż jakieś kryterium dochodowe, które będzie rodziło przez najbliższe miesiące obawy w społeczeństwie, czy ja się załapę, czy nie. Może ta taka zasada złotówka za złotówkę, że po przekroczeniu pewnego progu dochodowego maleje, dok- dokładnie, że maleje o złotówkę, to jest może jakiś pomysł.
Tak jak jest przy czternastej emeryturze na przykład. Kropkę stawiamy. osiemset plus, a więcej na stronach Onetu i Business Insider Polska. Mikołaj Kunica.
Bartek Godusławski.
Dziękujemy.